Hej, z tej strony Sun i wracamy do Wasteland dwa. Zobaczmy, co jest nie tak z tym miasteczkiem moralistów. Cwaniak poziom ósmy, nie mam takiego. Mam poziom siódmy! Dałem strzelby. Ech. No, mamy tutaj bandę świrów.
A teaching from the book. Etiquette demands that we act civilly toward one another. If you're being rude, we'll set you straight. Have a great day.
To są jacyś szaleńcy. Za przeproszeniem. Dobra, wejdźmy do środka. No, można tu pohandlować. Denaturat. Mhm. Apteczki i tego typu rzeczy. Nie bardzo drogie. O, mogę wziąć ich zapasy i się nie obrażają. To dopiero mili ludzie. Po co to, po co tutaj handlować w ogóle? Można to wziąć. Sam.
O, ma podobny obrazek do tego doktora z tej wiochy. Radio? Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ósmy cwaniak, ósmy zakapior. Zgaduję, że nie mam ani jednego, ani drugiego. Zgadza się. Ósmy poziom zakapiora. Który ja mam? Tu mam Lizus. Zaka- <laughs> ja mam piąty. Well, fuck, znowu. Jestem w dupie. Dawać ten mikroskop i wystrzelam całe miasto. Po prostu sobie pójdę. Okej, mam mikroskop. Mogę stąd iść. Czy ktoś ma problem z tym, że kradnę? Mam nadzieję, że nie, bo dojdzie do masakry.
Hm, nie można tam wejść.
A teaching from the book. Manners are the glue that holds society together. Never chew with your mouth open and finish your meal so that nothing is wasted. Have a great day.
Czy w tym kiblu są sejfy? Wymaga kodu. A to eksplodowało mi w twarz. Jak zawsze. Do cholery, jak zawsze. Zerknijmy do tego koloseum. Miodożer. Widzę, że mam tu jakiś bazar na dole. Eee, wszystko bronie. Co to jest? Luneta taktyczna, nice. Ale nie umiem jej zamontować. To lepiej sprzedam, zanim Szomo się do tego dorwie. Dobra, zobaczmy, co oni tu mają. A K G trzy. Hu, hu, hu. Jakieś piły. Buława. No, Bumłapa, ale fajna nazwa. Trochę amunicji. Amunicja by się przydała. Środki medyczne, sporo rzeczy mają. Dobra. Jeszcze zapytam się o miasto, okej. Chodźmy dalej. Kurde, niechcący odmówiłem. Przysługa. Okej.
Kogo tu jeszcze mamy? Manieryta, Robinson, Manieryta, nic ciekawy. No okej. Chodźmy dalej. Może spotkamy tego legendarnego pana kulturę. To jakieś krzaki rosną. Widać, że Rose jest zafascynowana.
Teaching from the book. It is rude to forego your personal appearance and the cleanliness of your home. Keep your area clean, brush your teeth twice a day, and shower daily. If you do things right the first time, then you won't be punished for doing them wrong. Have a great day.
Lindy Low. Hmm. Trochę amunicji było. Nie chce z nami porozmawiać. Aha, to wszystko, co miał do powiedzenia. Co jest w sejfie? Nic, trzeba kod. Ech. Mógłbym poczytować, posprawdzać te kody w necie. Daruję sobie.
Można tu wejść na górę. Zastanawiam się, gdzie w ogóle jest ten człowiek, ten ich przywódca, pan kultura i tak dalej. No czemu nie wchodzicie? No chyba nie potrafią. Bo nie ma tu wejścia. Jeszcze się jakaś brama blokuje? Nie widzę tu nic. Tak ta kamera lata. Nie da się tam wejść. Dobra, chrzanić to. No co jest? Teraz się zablokowaliście? Bez jaj. No to ten, którego mają zabić. Dom przy więzieniu. Być może tutaj. Przecież nie wiem. Wyganiają nas? Hmm. Okej, nic, nic tutaj nie zrobimy, trzeba stąd wyjść. Bo nas rozwalą jeszcze. No i co teraz porobić? Mamy jakieś dziwne, bezsensowne zadania. Typu odszukaj złodzieja. Chodźmy do doktora. Boże, miliony zadań.
Echo one, this is Santa Fe Base. Come in. Roger, Echo one. Sending coordinates to you now. Confirm.
Okej. Chrzanić to miasto. Lecimy do burdelu. Co jest? No i nawet opuścić tego kurwidołka się nie da. Bez jaj, że wszystkie rzeczy przeszły do niej. Nie.
Attention, gentle citizens.
Tylko ta od zadań.
It has been brought to my attention that Fletcher had the audacity to escape. Please keep your eyes peeled and report any suspicious activity to your nearest civility enforcer. Until this matter is resolved, the execution will be placed on hold. Seeing as our guests, the Desert Rangers, are lawmen, they will be assisting in the investigation. One of the Desert Rangers has even graciously volunteered to take Fletcher's place until Fletcher is found and returned, alive. I'm sure this will provide proper motivation for them to return our friend Fletcher in a timely manner.
Są ślady.
Good day.
A teaching from the book. Force is the last word in an argument. Let's not argue. Have a great day.
Kurde, rozwalę to miasto za chwilę, już mam go dosyć. Takie irytujące zadupie. Siódmy poziom umiejętności zakapior, czy mam coś takiego? Nie mam. Pogadajmy z każdym po drodze. Dobra. Jak nie chce mi się czytać już tych bzdur na temat manier i tak dalej, nie wiem. Ślady prowadzą tutaj. Niewiele to dało.
Co mam zrobić? Dobra. Nie mam wyboru. Czytam grę przed oddaniem naszego towarzysza i po prostu rozwalę całe to miasto. Chrzanić strażników, pustkowi i dobrych gości. Nie będę biegał i szukał jakiegoś menela nawet. Po prostu rozwalę tych wszystkich manierytów, Robinsonów i innych psychopatów. I tak mam to, co chciałem. No zaczynajcie. Okej. Pan Kultura też jest świrem. Też zostanie zabity. No, pechowiec miał tylko pięć życia. Miałeś ze snajperki walić, chłopie. Nie mogę rozwiązać zadań pokojowo, bo mam za niskie umiejętności gadania. Co mnie dobija. Cały ten system umiejętności jest po prostu pochrzaniony. Rozumiem, że gdyby odblokowywał to jakieś dodatkowe rzeczy, ale kurczę, że blokuje po prostu przejście dalej, pokojowy spokój, yy, nie spokój, tylko po... pokojowy sposób, no. Dobiło mnie to i stwierdziłem, że będę robił rzeźnię. Przynajmniej dużo expa wpadnie. Jeden z głowy. Co tam w dzienniku? Okej, wykończ go. Przeżył.
Nie na długo. Hmm, co się stało? Światło zgasło? Zdejmiesz ją? A, dupa. Może tobie się uda. Po jednym strzale się broń <laughs> zablokowała. Moje cholerne szczęście.
Attention all citizens. Screams have been heard in the vicinity of the press booth. We believe the Rangers.
Congratulations, Echo one.
Okej, uleczyłem się. Co, ja jego głowę wziąłem? Ciekawe. Jakiś karabin szturmowy. Niech idzie do niego. Eee, sześć punktów. Co by tu rozdać? No w karabiny snajperskie w końcu będę robił rzeźnie ładne. Wezmę koci żwirek. I tu jeszcze są jakieś pokoje. Serio, co jest z tą spieprzoną grą? Nie mogę ruszać kamerą.
Copy, Ranger Team Echo. Copy. Appreciate.
No nie mogę ruszać kamerą. To już wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Hej.